Palcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
Módl się nad nami.
Święta Boża Rodzicielko,
Módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami,
Módl się za nami.
Matko Chrystusowa,
Módl się za nami.
Matko Kościoła,
Módl się za nami.
Matko Łaski Bożej,
Módl się za nami.
Matko Miłosierdzia,
Módl się za nami.
Matko Nieskalana,
Módl się za nami.
Matko Najczystsza,
Módl się za nami.
Matko Dziewicza,
Módl się za nami.
Matko Nienaruszona,
Módl się za nami.
Matko Najmilsza,
Módl się za nami.
Matko Przedziwna,
Módl się za nami.
Matko Dobrej Rady,
Módl się za nami.
Matko Stworzyciela,
Módl się za nami.
Matko Zbawiciela,
Módl się za nami.
Panno roztropna,
Módl się za nami.
Panno czcigodna,
Módl się za nami.
Panno wsławiona,
Módl się za nami.
Panno można,
Módl się za nami.
Panno łaskawa,
Módl się za nami.
Panno wierna,
Módl się za nami.
zwierciadło sprawiedliwości,
Módl się za nami.
stolico mądrości,
Módl się za nami.
przyczyno naszej radości,
Módl się za nami.
przybytku Ducha Świętego,
Módl się za nami.
przybytku chwalebny,
Módl się za nami.
przybytku sławny pobożności,
Módl się za nami.
różo duchowna,
Módl się za nami.
wieżo Dawidowa,
Módl się za nami.
wieżo z kości słoniowej,
Módl się za nami.
domie złoty,
Módl się za nami.
Arko Przymierza,
Módl się za nami.
bramo niebieska,
Módl się za nami.
gwiazdo zaranna,
Módl się za nami.
uzdrowienie chorych,
Módl się za nami.
ucieczko grzesznych,
Módl się za nami.
pocieszycielko strapionych,
Módl się za nami.
wspomożenie wiernych,
Módl się za nami.
Królowo aniołów,
Módl się Za nami.
Królowo patriarchów,
Módl się za nami.
Królowo proroków,
Módl się za nami.
Królowo apostołów,
Módl się za nami.
Królowo męczenników,
Módl się za nami.
Królowo wyznawców,
Módl się za nami.
Królowo dziewic,
Módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych,
Módl się za nami.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta,
Módl się za nami.
Królowo w niebo wzięta,
Módl się za nami.
Królowo Różańca Świętego,
Módl się za nami.
Królowo rodzin,
Módl się za nami.
Królowo pokoju,
Módl się za nami.
Królowo Polski,
Módl się za nami.
Królowo Polski,
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Powodowani głębokim zaufaniem, że nas nigdy nie opuścisz. Z dawna Polski Tyś królową Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Śpiewaliśmy wczoraj w uroczystość Najświętszej Marii Panny Królowej Polski. Weź w opiekę naród cały, który żyje dla Twej chwały, niech rozwija się wspaniały. Wołamy w to narodowe święto trzeciego maja, dziękując Panu Bogu za nieustanną opiekę, którą Matka Boża Królowa Polski sprawuje nad naszą Ojczyzną. Wspomniane już wczoraj śluby króla Jana Kazimierza z tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku trzy wieki później stały się inspiracją dla prymasa Polski kardynała Stefana Wyszyńskiego, którego podczas swojego uwięzienia w Komańczy szesnastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku napisał tekst Jasnogórskich ślubów narodu polskiego. Pomimo uwięzienia prymasa zostały one uroczyście złożone na Jasnej Górze dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku.
Dwa miesiące później, dwudziestego ósmego października, prymas Wyszyński powrócił na wolność i mógł na nowo podjąć swoje pa- pasterskie obowiązki. Przez dziewięć kolejnych lat, czyli przez okres Wielkiej Nowenny, głosił bez westchnienia Słowo Boże i przygotowywał Kościół w Polsce do milenijnego aktu oddania, zabiegając równocześnie o moralną i duchową odnowę ojczyzny. Z jego inicjatywy rozpoczęło się też nawiedzenie, czyli wędrówka kopii obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej po wszystkich polskich parafiach. Najważniejszym punktem milenijnych obchodów była uroczystość Najświętszej Marii Panny Królowej Polski trzeciego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Dokładnie pięćdziesiąt cztery lata temu kardynał Stefan Wyszyński, prymas Polski oraz z całym episkopatem wobec kilkuset tysięcy wiernych zebranych na Jasnej Górze dokonał historycznego aktu oddania Polski w macierzyńską niewolę Maryi, Matki Kościoła, za wolność Kościoła Chrystusowego. Stoimy przed aktem doniosłym, historycznym, na nowe tysiąclecie wiary, mówił wtedy prymas Polski. I oto jak ongiś na Kalwarii, na progu nowej ery ludzkości, porządku nadprzyrodzonego, Chrystus patrzący z krzyża powiedział do Maryi: oto Syn Twój. Tak dziś, na progu nowego tysiąclecia, my wszyscy tu obecni biskupi, kapłani i lud Boży zwracamy się do Matki Boga i naszej, do Matki Kościoła i Królowej Polski. Powodowani jesteśmy głębokim, doświadczonym przez wieki zaufaniem, że nas nigdy nie opuścisz. Tamte historyczne wydarzenia z udziałem sługi Bożego Stefana Kardynała Wyszyńskiego, tak ważne dla powojennej historii Polski, wspominamy w przypadającą dzisiaj czwartą niedzielę wielkanocną, gdy w liturgii Kościoła spotykamy Chrystusa, dobrego pasterza, mówiącego do nas: jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Powtórzmy więc dzisiaj i my tamto pragnienie naszych wierzących rodaków wyrażone w milenijnym akcie oddania się na Jasnej Górze trzeciego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Pragniemy czynić w naszym życiu nie wolę własną, ale wolę Twoją i Twojego serca, Twojego Syna, która jest samą miłością. Wierzymy, że przez Twoje ręce oddajemy się w niewolę samemu Chrystusowi i Jego sprawie na ziemi. Amen.